Witam Państwa. Nazywam się Bożena Gostkowska. Napisałam prezentowaną tu książkę pod tytułem Tolo, muszkieter z Dywizjonu trzysta trzy. Jest to historia mojego wuja, który był pilotem i ostatnim dowódcą słynnego Dywizjonu trzysta trzy. A historia to właściwie gotowy scenariusz na y, film, y, może nawet na serial. Jego życie obfitowało no, ekstremalne przeżycia. Przed wojną ukończył słynną Dęblińską Szkołę Orląt. Potem wojna, gdzie walczył w kampanii wrześniowej, w kampanii francuskiej i wreszcie najdłużej w bitwie o Anglię. Nad Francją został zestrzelony i na trzy lata dostał się do niewoli niemieckiej, ale jednak tego, co zestrzelił wcześniej, starczyło na tytuł lotniczego asa. Jest jednym z lotniczych asów drugiej wojny światowej. Po wojnie wracał do Polski bardzo skomplikowanie, wracał przez Anglię. Udało mu się uciec z niewoli dosłownie w ostatnich dniach, w ostatnich tygodniach wojny, w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, podczas ewakuacji obozu jenieckiego w Żaganiu, gdzie był no, w głąb Niemiec. Udało mu się uciec, przedostać do Anglików i następnie znów wylądował w Anglii, znów trafił do swojego ukochanego dywizjonu trzysta trzy i to on był ostatnim dowódcą tego dywizjonu. To przypadł mu też w udziale smutny obowiązek zdjęcia odznaki tego dywizjonu z samolotu przy jego rozwiązaniu. Po wojnie wrócił do Polski. Wrócił w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku i tu czekały go same przykre niespodzianki. Oczywiście był nastawiony na to, że jego kunszt wojskowy zechcą, zechce wykorzystać wojsko polskie. Nic z tego, nie przyjęto go do wojska, ale przynajmniej przez dwa lata mógł latać w aeroklubie. Był instruktorem w aeroklubie lubelskim, bo w Lublinie mieszkał po wojnie. Niestety w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku i to się skończyło. Odebrano mu licencję pilota, wyrzucono z pracy i, co jeszcze gorsze, zabroniono wstępu i w ogóle zbliżania się do lotniska. I wtedy nastąpił bardzo trudny okres. Właściwie miał trudności ze znalezieniem jakiejkolwiek pracy, a tymczasem zdążył założyć po wojnie rodzinę. W Lublinie ożenił się, przyszły na świat dwie jego córki. Ta trudna sytuacja trwała do października pięćdziesiątego szóstego roku, kiedy nagle karta się odwróciła. Nagle zaczęto znów mówić o tych, którzy walczyli o Polskę na Zachodzie. Powołano jego i jego kolegów, słynnych Stanisława Skolskiego, Wacława Króla, powołano ich znów do wojska. I w wojsku latał później na odrzutowcach i w wojsku był aż do siedemdziesiątego czwartego roku. Z tym, że przez trzy lata, od sześćdziesiątego dziewiątego do siedemdziesiątego drugiego zdążył jeszcze zaliczyć taki krótki epizod dyplomatyczny, mianowicie był attaché wojskowym w Londynie.
W siedemdziesiątym czwartym roku przeszedł na emeryturę, ale dalej prowadził bardzo aktywne życie. Po prostu no, udzielał się społecznie, głównie w kręgach kombatantów. W ogóle świetnie mówił, więc właściwie od pięćdziesiątego szóstego roku, kiedy zaczęło się tak w ogóle mówić właśnie o tych, którzy walczyli na Zachodzie, bardzo często jeździł z odczytami po całej Polsce. I apogeum tego to był tak rok pięćdziesiąty siódmy, ale później właśnie, kiedy wrócił, kiedy już był na emeryturze, miał więcej czasu, więc mógł sobie pozwolić na to, żeby odwiedzać szkoły i aerokluby, instytucje, gdzie go, gdzie go zapraszano, gdzie bardzo chętnie jeździł i namawiał młodzież do lotnictwa. Zmarł w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku i jest pochowany na Powązkach Wojskowych w Warszawie. Mam nadzieję, że zainteresują Państwa jego losy i że sięgną Państwo po książkę Tolo muszkieter z Dywizjonu.